Witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki zestaw za trzydzieści złotych. Dwie za piątkę, dwie za dziesiątkę. Zobaczymy, co mi się tu uda wydrapać. Jest Crystal Cash, Big siedem siedem siedem, zielona pensja i ekstra pensja. To chyba od niej zaczniemy. I szukamy. Szukamy tych wygranych. Numer trzydzieści pięć. I będziemy sobie szukać dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzynaście i dwa. A jest dwanaście, czternaście. Jak fajnie trzynastkę obskoczyli. Napis, trójka, kolejny bok i czwórka i drugi rządek. dwadzieścia dziewięć, siedem, osiemnaście, dwadzieścia sześć i siedemnaście. Ekstra pensja pusta. Kontrolne potwierdzają. I teraz zielona pensja, numer piąty. I szukamy trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i osiemnaście. A jest dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, sześć, trzynaście i siedemnaście. No, zdrapki za piątkę. Coś mogłyście tutaj dać. dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, jeden i ostatni rządek dwa, szesnaście, czternaście, trzydzieści i, i dwadzieścia. No to ta też pensja L S i M. No to teraz za dziesięć. Crystal Cash z numerem dziesiątym. Czy reniferek mi tu czymś sypnie, czy nie? dwadzieścia trzy, czterdzieści, siedem, osiem i trzydzieści trzy.
A ja mam jedenaście, dziewięć, trzydzieści dwa, siedemnaście i trzydzieści osiem. Drugi rządek dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, osiemnaście, trzynaście i dwadzieścia siedem. Trzeci rządek, szóstka, szesnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i pięć. No i ostatni rządek, ostatnia szansa. cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i ostatnie pole dziewiętnaście. Crystal Cash też się nie spisało. T i H. Zdrapki chyba dzisiaj mają urlop. I z numerem dwadzieścia pięć Big trzy siódemki. Tu szukamy siódemki. Czy ta zdrapka uratuje odcinek? Mamy serduszko, monety i koronę. Tu też siódemki nie ma. Tu też nie ma. Gra czwarta. Pusta. Tu też nie ma. Gra szósta. Nie ma. I gra siódma. Siódemki nie ma. No to druga strona jeszcze. Czy zaskoczy siódemką? Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No co to dzisiaj wszystkie puste? Wszystkie puste. No niestety. Nie zawsze się wygrywa. Czasem trzeba oddać swoją wygraną do lotto. Tak to bywa. Także dzisiaj wszystkie zdrapki puste, wszystkie zawiodły. Ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Uda się coś, no może w następnym odcinku wydrapać. <laughs> Także dzisiaj niestety nic. Kompletnie nic. Dziękuję Wam pięknie za obecność i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!